Dębickie firmy łączą siły i wspólnie pomagają w walce z koronawirusem. Arkus and Romet Group oraz Darco wsparły szpital w Dębicy nowoczesnym sprzętem. Aparaty U S G z głowicami pomogą we wczesnej diagnostyce, rozpoznaniu wirusa i szybkim monitoringu danych, a także parametrów zdrowotnych osób z podejrzeniem COVID dziewiętnaście.
Ultrasonograf w chwili obecnej jest jednym z podstawowych narzędzi pracy lekarzy w większości specjalności medycznych, zwłaszcza w specjalnościach zabiegowych i w specjalności na tyle specyficznej, jaką jest intensywna terapia. Intensywna terapia wymaga błyskawicznej diagnostyki i błyskawicznego działania, bo na tym polega cała specyfika tej specjalności, czyli ratowania życia pacjentów w stanie najcięższym. Tego typu aparaty ultrasonograficzne, jak ten przenośny aparat, który dostaliśmy, jest jakby trzecią ręką albo trzecią i czwartą ręką, która pomaga nam szybko tego pacjenta diagnozować. Mamy możliwość błyskawicznego zorientowania się w stanie pacjenta i w zmianach, które w jego stanie zachodzą. Możemy sprawdzić, czy pacjent nie ma wewnętrznego krwotoku. Możemy sprawdzić, czy nie narastają mu zmiany zapalne w płucach, tak jak jest przy tym ciężkim covidowym zapaleniu płuc, w którym narastają zmiany bezpowietrzne w płucach i w które możemy obrazować właśnie przy pomocy U S G. To jest nieocenione narzędzie diagnostyki.
Placówka otrzymała również czterdzieści cztery opaski telemedyczne pozwalające na monitorowanie funkcji życiowych pacjenta zdalnie, bez konieczności bezpośredniego kontaktu personelu medycznego.
Ten niepozorny sprzęt, który nawet nie wygląda jak smartwatch, ma takie funkcje, których przecenić się nie da. Dokładnie to po założeniu takiej opaski na rękę pacjenta można monitorować jego temperaturę, saturację i tętno. Dodatkowo ma funkcję przywołania i funkcję komunikacji głosowej. W związku z tym w momencie, w którym izolujemy pacjenta w izolatce i mamy z zasady, założenia ograniczoną możliwość kontaktu z nim i jednorazowych wejść do, do pokoju pacjenta, taki system nas po prostu wyręcza w wielu y, trudnych kwestiach. Mamy w tym momencie czterdzieści cztery takie opaski. Dzięki sponsorom firmie Darco i firmie Arkus and Romet Group, którym bardzo dziękuję. Nasi pacjenci będą czuli się bezpieczniej, ale my jako obsługa, to znaczy panie pielęgniarki, przede wszystkim lekarze, będą pewniejsi tego, co się dzieje z pacjentem i w którym momencie trzeba reagować, szybko reagować. Dziękujemy bardzo serdecznie.
Opaski do teleopieki od Darco oraz Arkus and Romet Group znajdują zastosowanie w kilku najważniejszych obszarach. Po pierwsze, zapobiegają rozprzestrzenianiu się koronawirusa poprzez zastosowanie u osób objętych kwarantanną. Chronią również personel medyczny opiekujący się pacjentem poprzez ograniczenie kontaktu do minimum.